W ratuszu co chwilę powstaje nowy obiekt. Właściwie dlaczego nie może być tutaj normalnie? Może należałoby wykorzystać to miejsce do celów reprezentacyjnych, na przykład jako sala, gdzie wręczane byłyby nagrody w konkursach międzyszkolnych, odznaczani byliby zasłużeni dla Lubina lub chociażby jako miejsce wystaw, na przykład dotyczących 700-letniej historii tego miasta. Najpierw hurtownia dywanów, teraz sklep mięsny. Czy tak powinna wyglądać przyszłość ratusza? Uważamy, że nie, ponieważ ratusz powinien być miejscem, z którego lubinianie byliby dumni.
Nasze stowarzyszenie ogłasza konkurs na zagospodarowanie ratusza. Swoje propozycje prosimy przysyłać na naszą stronę internetową www.teraslubin.eu. Wszystkie Państwa pomysły zostaną przekazane prezydentowi, a najlepsi zostaną nagrodzeni. Nagroda będzie niespodzianką. Myślę, że miłą.
Że w większości miast w Polsce w ratuszu urzędują prezydenci i burmistrzowie. Przypadek Lubina jakże jest negatywnym przypadkiem i to jest absurdalny pomysł, aby w centrum miasta, w samym ratuszu powstał sklep mięsny.